Mamy obraz Matki Boskiej.
Właściwie to taka ikona.
Ikona, ale kilkadziesiąt lat przy tym osoby się modliły, osoby, których już nie ma w tym budynku, ale nie ma też z nami w ogóle.
Henryk Kotowski był lekarzem, malarzem, ale też działaczem społecznym kaszubskim.
Na początek z okazji, bo dzisiaj dzień czekolady. Proszę czekoladę.
Bardzo serdecznie.
Dla całego dla pani, dla całego wydziału.
<laughs> Bardzo serdecznie dziękuję.
Pracowałem w pogotowiu, to często tutaj przyjeżdżałem, zabierałem pacjentów. Były zlecenia do pogotowia właśnie tutaj od lekarzy kolejowych.
Chcemy tutaj, aby wszystkie instytucje pozarządowe miały swoją siedzibę.
Naszych budynków.
To jest bardzo, bardzo ciekawa mapa i ja powiem szczerze, od dawna takiej szukałam.
Ten budynek jest na widokówkach jeszcze z 1910 roku, najprawdopodobniej powstał na samym początku 1900 roku.
I z Kartuzami był związany przez większą część swojego życia, bo pod koniec 40 roku tutaj został przez Niemców jakby wysiedlony.
I dziękuję Tobie, że naprawdę spoglądasz na to i odbudowywujesz historię naszego miasta.
Ja w ogóle inaczej na to patrzę, nie tylko...
Obecnie jesteśmy na etapie przygotowania przetargu na realizację tych robót.
Jeżeli chodzi o takie indywidualne przypadki, no to staram się zawsze dotrzeć do tego, jak ten budynek wyglądał.
My chodzimy autentycznie po deskach, po których najprawdopodobniej chodził sam Aleksander Majkowski w tej chwili. Na pewno będę tam często chodził, bo to jest naprawdę niesamowita historia.
Myślę, że to będzie dosyć taka udana inwestycja.
Teraz jak ktoś ciebie zobaczy na ulicy, to obojętnie przyjdzie, podejdzie i opowiesz mu trochę historii i się powymieniasz.
No być, tak, będę wdzięczny.
No bo żyjesz, bo ty to lubisz, Marian.
Dziękuję bardzo. Ja to lubię.
No, ty to lubisz, a ja lubię to, co ja robię.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Po wojnie, ale i właściwie no, ja pamiętam, bo też chodziłem tam do lekarza, bo był to lekarz również ogólnodostępny.
To są takie elementy właśnie historii, które należy zachowywać dla pamięci przyszłych pokoleń.
Że tam chodzili mieszkańcy, ludzie, których już nie ma, ale są z nami związani. Nasza tożsamość.
Ale ja jeszcze pamiętam.
Pan pamięta.
<laughs> Tak jest. Ale idziemy, to idziemy do środka.
Także idziemy do środka.
Ja jestem z Marianem dzisiaj, słynnym taksówkarzem kartuskim.
Tak, słynny.
Słynnym. Marian, ja z tobą rozmawiam, ponieważ przygotowałem nowy materiał taki właśnie o tym budynku za nami, a ty ten budynek codziennie widzisz, bo jesteś tutaj, pracujesz tutaj na taksówce już od wielu lat.
Tak, tak, od 20, 28.
Od 28 lat na taksówce i chcąc nie chcąc oglądamy zawsze ten budynek, czasami nie myśląc o tym, jak ogromną kryje w sobie historię istnień ludzkich, ludzi, którzy tam pracowali, którzy tam żyli, którzy się wychowali i leczyli, bo tam była też przychodnia, jak dobrze wiesz.
Zgadza się. No.
Marian, no przecież ty pamiętasz przychodnię, ja nie pamiętam tego.
No dokładnie pamiętam, ponieważ pracowałem w pogotowiu, to często tutaj przyjeżdżałem, zabierałem pacjentów. Były zlecenia do pogotowia właśnie tutaj od lekarzy kolejowych, którzy tutaj przyjmowali. Także pamiętam dokładnie tutaj, jak to wyglądało, jak ta przychodnia istniała. Pamiętam też, że tutaj mieszkali kolejarze, którzy przyjeżdżali, którzy zostawali na noc. Także cały czas i ten dom istniał, jak długo pamiętam.
No bo my czasami nie myślimy o tym dworcu, który został złożony w 1945 roku, teraz jest już nowy, ale ten budynek jest na widokówkach jeszcze z 1910 roku, najprawdopodobniej powstał na samym początku 1900 roku, XIX wieku. To jest naprawdę niesamowite. Marian, no ja wolałbym, żeby został w takim stanie, ale czas leci.
Oczywiście, nie? No trzeba go wyremontować, odrestaurować.
Tak, czas leci, my się, że tak powiem, starzejemy, a materiał też niszczeje. Będzie on wyglądał, jak widzisz, bardzo fajnie, bo frontowa ściana będzie zachowana w takim stylu, jak w tej chwili wygląda. Z lewej strony będzie piękny szyb windowy, czyli można będzie się przemieszczać, a w środku będą fajne te.
Nie, no bardzo, bardzo fajnie. No to upiększy też miasto, cały ten tutaj wizerunek dworca, nie? Przy okazji. No dobrze, że będzie zachowany w tym naturalnym stanie i zmodernizowany. Cieszę się bardzo. Najwyższy czas.
Marian, no cóż, ja Ci życzę co, jeszcze wielu lat pracy, bo Ty na pewno nie chcesz iść na emeryturę, bo po co Ci to?
Dziękuję.
Zawsze jesteś ludźmi, zawsze żyjesz, bo Ty to lubisz, Marian.
Nie, dziękuję bardzo. Ja to lubię.
No, Ty to lubisz, a ja lubię to, co ja robię.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Więc co, zapraszam do następnego odcinka.
Dziękuję bardzo, zapraszam.
To dziękuję i zapraszam. Marcin, niesamowite w ogóle miejsce, zobacz. Historia, tutaj hotel pod Orłem, gdzie kiedyś była apteka pod Orłem, za nami mnich, a to właśnie te tablice, które upamiętniają właśnie twojego dziadka, jego historię, którą ty tak naprawdę odnajdujesz. Myślę, że wszystkie nastolatki czy nastolatkowie, którzy będą tutaj wracać teraz ze szkoły z Mściwoja, przystaną i zobaczą, bo to jest tak naprawdę ich historia, historia, nasza tożsamość tutaj zachowana w tych tablicach dzięki twojej pracy.
Tak, dziękuję.
Panie burmistrzu, pora taka trochę wieje, ale dziękuję, że pan mi znalazł trochę czasu. Chodzi o ten budynek, no bo wczoraj spotkałem się z panem Marcinem, wnukiem pana Kotowskiego Henryka, lekarza, który przyjmował tutaj, zmarł w 1981 roku, więc niesamowita historia, jest jego park przecież. On tu kiedyś pomnik stawiał, który został tam przeniesiony. Ja nie patrzę na to jako na zabytek, panie burmistrzu, ja to patrzę na to jak historię i tożsamość nas, mieszkańców. My czcimy, wiadomo, osoby, które nas wyzwoliły, które walczyły za wolność Polski, ale zostawmy coś, róbmy coś, żeby też pamiętać o mieszkańcach Kartuz.
Tak, myślę, że ten budynek jest taką historią, która wpisuje się w historię tego dworca, ale również i kolejarzy, bo jak wiemy o tym, że bardzo wiele osób pracowało na kolei i ta kolej rzeczywiście w Kartuzach była bardzo mocno osadzona. Natomiast chcę powiedzieć też jedną rzecz, że w tym miejscu wielokrotnie również tutaj nie tylko mieszkali mieszkańcy przez wiele lat, jeszcze chyba do 20 lat temu, czy nawet może wcześniej, tak jest, ale też był gabinet lekarski, który rzeczywiście jeszcze funkcjonował wiele, wiele lat po wojnie, ale i właściwie no, ja pamiętam, bo też chodziłem tam do lekarza, bo był to lekarz również ogólnodostępny.
Dokładnie, 20 kilka lat temu.
Ale chcę powiedzieć jedną rzecz, że ten obiekt udało nam się nabyć od Polskich Linii Kolejowych. Kupiliśmy go, bo uważałem, że powinien on stworzyć pewną całość dla historii naszego miasta. Chcemy w tym budynku i myślę, że pani Asia Państwu pokaże, bo już jesteśmy na etapie realizacji tego zadania. Chcemy tutaj, aby wszystkie instytucje pozarządowe miały swoją siedzibę, czyli będzie to nadal obiekt użyteczności publicznej, czyli otwarty dla mieszkańców.
Czyli dla nas mieszkańców.
Poza tym, wiedząc o tym, że chodziło o ten budynek, wziąłem wyjątkowe zdjęcie jeszcze, mam takie historyczne.
I wydaje się, że stoimy w tym samym miejscu.
Słuchajcie, właśnie stoimy chyba w tym samym miejscu, tylko jeszcze było więcej drzew.
Czyli mamy dworzec, który został w 1945 roku zbombardowany, którego nie ma, jest odrestaurowany i ten budynek
Tak jest. Znaczy zbombardowany nie, jego rozpalili Rosjanie.
dokładnie zniszczyli w 1945 roku i budynek, który jest za nami, który jest do dzisiaj ogromną historią, blisko 120-letnią.
Tak jest. Tak. Tu jeszcze stara wyładownia, także można powiedzieć, że właściwie no, nawet widzimy te dwa kominy, bo dwa tutaj już akurat się nie mieszczą, ale to jest ten autentyczne zdjęcie, było troszeczkę zieleni. Zresztą Państwo pamiętacie, że tutaj przedtem był taki mały park, mówiliśmy z pomnikiem kolarzy.
Pamiętam, tutaj pomnik był, ja tu samochodem jeszcze ładą stawałem.
Dzisiaj pomnik jest oczywiście nadal, bo czcimy i pamiętamy o historii ważnej dla naszych kolejarzy.
Ale należy o tym mówić, panie ministrze, należy mówić, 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 bo nastolatkowie, dwudziestokilkulatkowie mogą o tym nie wiedzieć.
Musimy, bo to jest historia naszego miasta, ale myślę, że ten budynek po rewitalizacji, który niebawem się już rozpocznie, będzie kolejną piękną perełką, pięknym obiektem, który upiększy znowu to miejsce w Kartuzach. A zawsze o kolei warto mówić. I dzisiaj pokazujemy to, jak bardzo znaczący sposób teraz zmiana i wybudowanie kolejnych linii kolejowych dało nowe światło dla komunikacji miasta.
Panie burmistrzu, w środku przecież zwiedzałem ten budynek. Są jeszcze przetwory, które jedli tutaj sprzed 30 lat mieszkańcy. Przecież tutaj pracownicy łączności mieszkali, tutaj pracownicy kolei. Przyjmował doktor Majkowski Również doktor Henryk Kotowski. Niesamowita historia. Panie Mursiu, czy można wejść do środka?
Mam klucze.
Ma pan klucze, można wejść do środka i zanim może inaczej, pokażę panu rozmowę właśnie z panem Marcinem, zanim wejdziemy do środka i może uda się coś znaleźć, jakąś fajną historię.
Mam klucze. Z przyjemnością. Nie myślę, że warto by było, żeby rzeczywiście ten budynek w nawiązaniu do całego miasta, do całego dworca tworzył znowu kolejny piękny element wizerunku. No, wizerunku.
Ja wizerunek, ale również historia. Wie pan, żeby wszyscy na ten budynek patrzyli nie tylko, że będzie pięknie odrestaurowany, ale żeby patrzyli, że tam chodzili mieszkańcy, ludzie, których już nie ma, ale są z nami związani. Nasza tożsamość.
Ale ja jeszcze pamiętam.
Pan pamięta dokładnie.
<laughs> Tak jest. Ale idziemy, to idziemy do środka.
Także idziemy do środka. Ze mną Marcin Pisarek. Witam.
Witaj.
Marcin, pewnie w tym odcinku nie da się opowiedzieć wszystkiego, co ty zebrałeś, ale to niesamowite, że są takie osoby jak ty, bo dzisiaj mówię o tym budynku, bo ma niesamowitą historię, występuje na tych starszych pocztówkach, które tutaj widzimy, ale lada dzień będzie odrestaurowany. Dla mnie, tak jak mówisz, przechodzimy wszyscy koło niego, ale czasami nie zdajemy sobie sprawy, jak ogromną historię w sobie kryje.
Tak.
I tu między innymi również twojego dziadka, Henryk Kotowski, słynna i barwna osoba.
Tak.
Powiedz, kim był Henryk Kotowski?
Henryk Kotowski był lekarzem, malarzem, ale też działaczem społecznym i kaszubskim. On był 3 kadencje prezesem Kartuskiego Oddziału Zrzeszenia i twórcą Towarzystwa Miłośników Muzeum Kaszubskiego, które jakby zapoczątkowało istnienie tego muzeum. I z Kartuzami był związany przez większą część swojego życia, bo pod koniec 40 roku tutaj został przez Niemców jakby wysiedlony, bo wcześniej pracował w szpitalu miejskim w Gdyni przy Placu Kaszubskim. I faktycznie ten budynek to było jego, tak, to było jego miejsce pracy przez wiele lat, bo on był lekarzem kolejowym.
On był z nim związany. Lekarzem kolejowym. Marcin, niesamowita rzecz. Dziadek zmarł w 1981 roku, czyli zanim ty się urodziłeś, urodził w 1909, tyle co wiemy.
Tak.
Ja oglądałem wiele obrazów jego autorstwa, bo tak jak mówisz, kiedyś wiele takich różnych pasji ludzie mali, byli, tak jak doktor Majkowski zresztą, był pisarzem, był lekarzem, również najprawdopodobniej tutaj właśnie przyjmował, jak twój dziadek później w kolejnych latach, ale wiemy też, bo ty zbierasz historię rodziny, to jest niesamowite, że jest część rzeczy takich historycznych, które nie zostało zapisanych, ale dzięki temu, że twój dziadek ma takiego wnuka, to po prostu ta historia nie zaniknie i pewnie to jest na jakiś kolejny program z tobą, bo można było wielki materiał napisać o nim, bo przecież tutaj w parku Kotowskiego to jest również twojego dziadka, ty specjalnie opublikowałeś tablice, które, no żeby upamiętniały tego człowieka, tak?
Tak. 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 Tak, Arturze, no tutaj masz rację, tu jest bardzo, bardzo bogaty życiorys i prawdę mówiąc, to moje pokolenie, te, które następują po nim, to faktycznie Nie miały wcześniej możliwości poznać jego życiorysu, ani tego co on osiągnął.
No ale dzięki takim osobom jak ty i ja możemy ich zarażać i
Tak. I w 2019 roku udało nam się w związku z ojcem, w związku z tym, że gmina podjęła się rewitalizacji parku, to powstały 4 biograficzne tablice i jedna tablica z fotografiami w parku jego imienia, dosyć bogato z informacjami.
z ojcem. Marcin, ale
I teraz wiele, wiele rzeczy dla mnie i dla w ogóle dla rodziny, dla mamy, dla taty są nowością i my to jakby cały czas jego życiorys jest uzupełniany i nowych.
no i ty go uzupełniasz. Jesteś skromny, ale to ty go uzupełniasz.
Tak, tak.
Ty go zbierasz i też prosisz o materiały, jeśli ktoś gdzieś miał
Tak i tak, jeżeli ktoś w ogóle znał, albo ma obrazy, czy chciałby się podzielić wspomnieniami, czy też cokolwiek z nim związanego byłby w stanie uzupełnić i miałby taką chęć porozmawiać czy coś, to zachęcam do kontaktu.
dziadka, to wszechstronna osoba, tak jak mówisz, jest tutaj reprodukcja jego obrazu. Jest w Ogólniaku Kartuskim, byłem też jego obraz namalowany z 1977 roku, także można było godzinami pewnie opowiadać i super materiał zrobić.
Tak. Tak.
Natomiast dzisiaj skupiamy się na tym budynku, który występuje na tej pocztówce z 1910 roku.
Tak.
Nie wiem, tutaj przychodzi w tej chwili setki osób, bo jest tutaj kolej, nowe pociągi. Przeze mnie przechodzą deszcze z napisem jeszcze niemieckim.
Mm.
Ogromna historia, ile tutaj ludzi się wychowało.
No, mówię, że to tutaj jego gabinet był, te okna wychodzące na peron, te liczne, tak, gabinet.
A, tutaj gabinet, także niesamowita historia. Marcin, może uda się nawet namówić władze miasta, żeby taki kącik jakiś powstał, upamiętniający nie tylko działalność twojego dziadka, ale również wszystkich osób, czy Aleksandra Majkowskiego, z takimi z koleją, bo to jest naprawdę, ja już ten budynek zwiedzałem, ma niesamowitą historię.
Związanych z koleją.
Słuchaj, pokaż mi jeszcze w parku twoje właśnie tą upamiętnioną tablicę, jak też na dworcu tę reprodukcję obrazu, który oryginał, przypomnij, gdzie jest oryginał,
Tak. Oryginał z Muzeum Kolejnictwa w Kościerzynie.
który widziałeś i oglądałeś.
Tak. I jeszcze tam właśnie pan Piotr Smoliński, dyrektor biblioteki, on ten obraz tam odnalazł.
Niesamowite.
Ten obraz faktycznie nabrał znaczenia po odbudowie budynku dworca. On nabrał znaczenia, bo dziadek go malował faktycznie z tej pocztówki. Ten obraz się wzorował na tej pocztówce. I co ciekawe, to jeszcze jak byłem z wizytą w tym muzeum zobaczyć ten obraz na własne oczy, to jeszcze odnalazłem obraz, portret Majkowskiego, który dziadek namalował.
Twój dziadek.
Tak, również w tym gabinecie dyrektora Muzeum Kolejnictwa.
Marcin, my jeszcze nie raz się spotkamy na pewno i zrobimy materiał wyłącznie o twoim dziadku, o jego historii, o waszej rodzinie.
Na pewno.
Natomiast mówię, przekazujcie informacje i myślę, że teraz jak ktoś ciebie zobaczy na ulicy, to obojętnie przyjdzie, podejdzie i opowiesz mu trochę historii i się powymieniasz.
No być, tak, będę wdzięczny.
No bo to jest niesamowite. Ten budynek po prostu ma ogrom historii. Marcin, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Panie burmistrzu, jesteśmy na samym poddaszu tego budynku. Tutaj prawdopodobnie od dwudziestu kilku lat nikogo nie było, ale historia została. Pamięć, ale pan zobaczy, jest westfalka, są płaszcze, no których pewnie od 50 albo więcej lat nikt nie nosił. Panie burmistrzu, co ważne, kiedyś bardzo modne, mamy obraz Matki Boskiej.
I to kiedyś bardzo modne. Właściwie to taka ikona.
Kilka ikon, ale kilkadziesiąt lat przy tym osoby się modliły, osoby, których już nie ma w tym budynku, ale nie ma też z nami w ogóle. To jest właśnie to niesamowite.
Tak. To jest ta historia, która właściwie jest koło nas, a czasami my jej nie zauważamy.
To jest ta historia niesamowita. Panie burmistrzu, no właśnie, ja ją bardzo dobrze widzę i dlatego
I dziękuję Tobie, że naprawdę spoglądasz na to i odbudowywujesz historię naszego miasta.
ja w ogóle inaczej na to patrzę, nie tylko na rzeczy, że to zabytek, ale że właśnie tutaj ludzie się wychowywali, tutaj ludzie żyli, tutaj ludzie martwili się, za co zapłacić rachunki, tutaj razem spędzali święta, razem jedli Wigilię. Panie burmistrzu, ja mam taką prośbę.
Tu mieli swoje całe życie.
Ich życie tutaj jest. Panie burmistrzu, ja mam do pana taką prośbę. Pytanie, czy jest taka możliwość, bo rozmawiałem z panem Marcinem Pisarkiem, zbiera te materiały, no widać, że kocha tą historię, kocha też drzewo genealogiczne swojej rodziny, no ma, że tak powiem, przesłanki, no bo pan doktor Kotowski jest niesamowitą postacią w historii zapisaną Kartuz. Czy można będzie jakieś miejsce takie, żeby rzeczy, które upamiętniają właśnie tą historię gdzieś tu w tym budynku, na ścianach, czy też w jakimś pomieszczeniu pokazać, umieścić to pana Marcina rzeczy oczywiście.
Jak najbardziej myślę, że to, co mówimy też i że na dworcu chcemy zrobić wystawę mówiącą o kolei, tak samo w tym budynku. Jak najbardziej historia tego miasta powinna być wszędzie uwidoczniona i powinniśmy chwalić się tą historią, bo to jest nasza przeszłość. I to, co rzeczywiście, i wartość tych ludzi, którzy tworzyli i budowali to miasto. Oczywiście, że w tym budynku będą właśnie te wszystkie organizacje pozarządowe i myślę, że ściany jak najbardziej są do tego przygotowane. Tym bardziej chcę powiedzieć, że na dole będą dwa pomieszczenia większe, takie świetlice, które będą udostępnione dla ogólnej i szerszej możliwości spotykania się mieszkańców, więc jak najbardziej jest miejsce na to, żeby historia tego budynku, naszego miasta w takich miejscach, gdzie udostępniamy te obiekty użyteczności publicznej, czyli wszystkim naszym mieszkańcom, były właśnie również w taki sposób ozdabiane historią obrazów, pamiątek tych ludzi, którzy tu żyli i tworzyli.
Panie Marcinie, ja też w moim imieniu dziękuję za te tablice w parku, bo to jest tam, ja tam sam się zatrzymuję. Mam nadzieję, że po tym filmie wszyscy się będziemy zatrzymać, przeczytamy o panu doktorze Kotowskim, bo to jest nasza historia. Panie burmistrzu, jeszcze jedna rzecz, ponieważ Dworzec został zniszczony w 1945 roku, został odbudowany, piękny dworzec, niesamowity, z biblioteką, no coś wspaniałego. Ale ten budynek istnieje dokładnie od tamtych czasów. My chodzimy autentycznie po deskach, po których najprawdopodobniej chodził sam Aleksander Majkowski w tej chwili.
Myślę, że na pewno.
I to jest to piękno.
Natomiast tak, to jest cała ta historia i myślę, że ten obiekt wpisze się właśnie w cały ten kompleks naszego dworca i ta rewitalizacja pokaże kolejną świetność tego budynku, czyli właściwie wrócimy tak, jakby ten budynek przejdzie swoją pierwszą, drugą młodość, że odbudujemy, wyczyścimy ściany, będzie pięknie wyglądał, ale też będzie służył nadal mieszkańcom jak kiedyś.
I to jest właśnie to piękne. Panie burmistrzu, dziękuję panu za rozmowę bardzo.
To ja dziękuję za to, że właśnie mówisz o tej historii, przypominasz o tej historii.
I
Słuchajcie Państwo, ja tylko chcę powiedzieć jedną rzecz. Bardzo wiele miejsc jest ciekawych w Kartuzach i mam nadzieję, że jeszcze przy Twojej pomocy pokażemy te miejsca, bo naprawdę warto o tych miejscach mówić. Ja na przykład bardzo zapraszam Państwa, latem zawsze organizujemy właśnie te przejścia i spotkania z przewodnikiem.
dokładnie, po historii Kartuz.
Słuchajcie, tak, po historii Kartuz i proszę mi uwierzyć, że bardzo dużo osób idzie w sobotę i w niedzielę, to są darmowe wycieczki po Kartuzach z przewodnikiem, który mówi o historii wielu obiektów, które mijamy, zwiedzając Kartuzy.
Panie burmistrzu, ja panu przerwałem, ale wie pan, że jak pokazując zdjęcia, często ludzie nawet nie zauważali tego budynku?
Tak.
Budynku, który stoi tu, został budowany na początku 1900 roku, czyli od 115 lat i my go nie zauważamy.
I to tak jest.
Także żebyśmy od dzisiaj zauważali to.
I to, co chciałem właśnie powiedzieć, co miało być sednem, że wiele osób z mieszkańców naszych dołącza się do tej grupy idących z przewodnikiem i otwierają oczy, mówią: Boże, ja nie znałem tej historii naszego miasta, ja tu żyję cały czas, tyle lat, a ja nie znałem, jaka jest historia rzeczywista naszego miasta.
Ja jestem w Urzędzie Miejskim w Kartuzach. Dziękuję pani Joanno, Joanna Wilk-Zawadzka, Wydział Inwestycji Urzędu Miejskiego. Dziękuję, że pani mnie przyjęła, bo chcemy porozmawiać o tym niesamowitym budynku z tą historią, który no już niedługo będzie po prostu, bo ja mówię wyremontowany, a fachowo jak się nazywa?
Przebudowany.
Przebudowany. Pani Anno, na początek z okazji, bo dzisiaj dzień czekolady. Proszę czekoladę.
Bardzo serdecznie, <laughs> bardzo serdecznie dziękuję.
Dla pani, dla całego wydziału.
Na pewno się podzielę.
Pani Anno, bardzo mi się podoba to, ponieważ faktycznie od strony tutaj tej frontowej budynek zostaje zachowany tak, jak jest. Pani powie, na jakim etapie jest w ogóle teraz w tej chwili?
Tak.
Czekamy na co?
To znaczy na dzień dzisiejszy mamy pozwolenie na całą tą inwestycję związaną właśnie z przebudową, remontem i też rozbudową, zatwierdzoną przez starostę kartuskiego i obecnie jesteśmy na etapie przygotowania przetargu na realizację tych robót.
Bo dodajmy, że budynek jest chroniony przez
Tak, budynek jest wpisany do Gminnej Ewidencji Zabytków, jak i wojewódzkiej ewidencji.
wojewódzkiej.
Tak.
Może pokażemy wszystkim, tutaj jest właśnie frontowa ta część budynku.
Tak. To jest istniejąca, zachowana bryła frontowa budynku. Elewacja zostanie poddana oczyszczeniu, konserwacji.
Stolarka będzie wymieniona 1 do 1 z zachowaną taką formą jak obecna.
A tutaj z lewej strony budynku będzie, tak Pani mówiła, że też szyby windy, tak?
Tak. Tak. Po rozebraniu tutaj dobudówek, które obecnie są od strony elewacji północnej, nastąpi dobudowanie całej klatki schodowej z windą, żeby zapewnić też dostępność tego budynku dla osób z niepełnosprawnościami.
Także niesamowita rzecz. Pani Anno, no chciałoby się zachować ten budynek tak jak teraz stoi, no bo ja patrzę na to historycznie i związane z mieszkańcami, których już nie ma wśród nas, którzy tam mieszkali, no bo tam przecież Aleksander Majkowski, pan doktor Kotowski również leczył, no ale chcąc nie chcąc, czas, natura niszczy budynek, dach jest w opłakanym stanie, więc taki, no jest to potrzebne, żeby trzeba go po prostu wyremontować po naszemu.
Tak. Tak, na pewno trzeba tutaj zacząć pracę ze względu, żeby zachować ten stan, a jednocześnie nadać mu jakąś taką nową funkcję, żeby on też żył.
Tak, żeby on żył, żeby odżył znowu, tak.
Tak, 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 tak.
Także bardzo fajnie, czyli czekamy tylko przetarg i w tym roku i do roboty.
I do roboty.
Super miejsce, super, super ten, na pewno będę tam często chodził, bo to jest naprawdę niesamowita historia.
Myślę, że to będzie dosyć taka udana inwestycja, więc
No i nawiązująca również z tej pocztówki z ponad 100 laty, no i z naszym dworcem, także niesamowite.
tak, tak, tak.
Dziękuję Pani bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Pani Iwona Gołaszewska, powiatowy inspektor, powiatowy konserwator zabytków.
Konserwator zabytków.
Tak trudno zapamiętać, bo tyle tych funkcji w Kartuzach, wie Pani, tyle osób, którzy pracują nad tym, żeby wszystko było piękne. Pani Iwono, ja dzisiaj chciałbym Pani, jeśli Pani mi minutkę poświęci, bo chciałem się skupić na budynku, który będzie już, ja tu mówię, czy wyremontowany, fachowo to się nazywa inaczej, prawda?
Poddany pracom konserwatorskim, renowacji.
Takim fachowym renowacji.
Mhm.
Pani Iwono, Pani praca jest taka dosyć ciężka, no bo Pani pilnuje to, żeby osoby, że tak powiem, które poddają swoje budynki, czy to są instytucje, czy to osoby prywatne, żeby zachowały ten naturalny stan historyczny tych budynków.
Żeby jak największa część tej substancji zabytkowej się zachowała w wyniku tego remontu, renowacji.
Wie Pani, z uwagi na to, że jestem takim miłośnikiem historii, ja rozumiem, że ta praca może być trochę niewdzięczna, bo nie każdy chce aż tak mocno pilnować.
Nie każdy chce i nie każdy wie jak, więc na przykład wymarzy sobie przebudowę domu, nadbudowę o jedną kondygnację, dwie, a okazuje się, że tu są ograniczenia, bo budynek jest chroniony, jego bryła jest chroniona i nie można go znacząco przebudować. Pewne ingerencje są dopuszczalne, ale tak, żeby jak najwięcej tej zabytkowej substancji ochronić.
Wiem, że zanim taka decyzja zostanie przesłanią wydana, jakieś pozwolenie, no jest to wnikliwie sprawdzane i tutaj patrzę też na podstawie właśnie tego budynku przy dworcu, że pięknie został zaakceptowany z pięknym wizerunkiem, tak jak właśnie wygląda teraz i wygląda przed wojną. A co najważniejsze, bardzo mi się podoba, że też znalazłem w decyzji również opis Karthaus jeszcze w języku niemieckim, który zostanie również zachowany, bo to jest naprawdę nasza tożsamość, historia, który został, wie pani, jak się wojna zaczęła, został namalowany, jak się wojna skończyła, zamalowany i potem podczas II wojny światowej kolejny był zamalowany, także niesamowita historia.
Mhm. Mhm. To są takie elementy właśnie historii, które należy zachowywać dla pamięci przyszłych pokoleń, że jednak jakbyśmy mieli negatywny stosunek do pewnych wydarzeń historycznych, to jednak pamięć o nich jest bardzo ważna.
Dokładnie. Pani Iwono, dzisiaj jest też dzień czekolady, więc ja chciałbym Pani taką czekoladę na Pani wydział wręczyć, żeby można było się posilić.
Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję.
Miałem takie jeszcze jedno pytanie, też bardzo ważne, żebyśmy wszyscy wiedzieli, na czym Pani się wzoruje, żeby pilnować to, bo to jest też ciekawe bardzo.
Są przyjęte po prostu doktryny konserwatorskie, które mają jakieś takie zasadnicze hasła odnoszące się do zabytków i trzeba je po prostu stosować podczas pracy. Czyli właśnie nie szkodzić, to jest taka pierwsza zasada, nie szkodzić. Druga zasada, jak najwięcej zachować, co jest możliwe. I trzecia zasada to ta nowa ingerencja powinna się odznaczać od zabytku, czyli teoretycznie nie budujemy, nie projektujemy nowego zabytku, tylko pokazujemy, że jest to współczesne, dodane do tego historycznego zabytku.
No chyba akurat ten projekt jest tego najlepszym przykładem, jeśli się nie mylę.
Tak, tak.
Pani Iwono, ale również wzoruje się Pani też na książkach starych, bo też widzę tutaj Pana Apolinary'ego na pocztówkach, na zdjęciach.
Tak, jeżeli chodzi o takie indywidualne przypadki, no to staram się zawsze dotrzeć do tego, jak ten budynek wyglądał. Jeżeli są takie właśnie, jeżeli są pocztówki, jeżeli są jakieś dokumenty, też badam czasami, jeżeli mam na to czas, badam też, w naszej geodezji są różne materiały historyczne, różne mapy, pomiary geodezyjne i tam też staram się zajrzeć, bo z nich można na przykład dowiedzieć się, kto był właścicielem w tym okresie, na przykład na początku XX wieku. Także to są też takie materiały, które staram się zbierać do tych budynków historycznych.
Czy właściciele budynków, inwestorzy również przynoszą takie materiały, żeby Pani udowodnić, pokazać jak?
Niektórzy tak, niektórzy tak. Czasami zdarza się, że nawet projekt budowlany Dostałam kiedyś z ulicy Sambora. To było bardzo ciekawe, bo nigdzie nie mogłam nic znaleźć, a oni po prostu mieli w domu projekt budowlany tego budynku i to też jest bardzo cenne, jeżeli właściciel doszpera się, gdzieś wyszuka takich projektów.
Pani Iwono, już na zakończenie mam dla Pani taką małą niespodziankę, bo też chciałbym służyć pomocą, mam dużo fotografii, ale to, co Pani mówiłem, posiadam mapę taką, którą pozyskałem, że tak powiem, narysowaną przez pana Lincowa jeszcze, tyle co ustaliłem w latach 40.
Mhm.
Jest tu całe Kartuzy z oznaczeniem budynków. Jeszcze nie ma tutaj, jak widać, osiedla dwudziestolecia, PRL i tak dalej, ale oznaczeniem nawet co w danych budynkach była, jakich geometria również tych budynków.
To jest bardzo, bardzo ciekawa mapa i ja powiem szczerze, od dawna takiej szukałam.
Czyli będzie służyła pomocą przy Pani pracy?
Będzie służyła pomocą. Tak, tak.
Także bardzo super. Ja oczywiście Pani taką kopię przekażę, żeby pomóc Pani przy Pani pracy. I dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.